Siemanko, siemanko. U mnie sypie całą noc. Apokalipsa się szykuje. Zobaczcie. Dopiero co nasionka wkładałem. Patrzcie, jak fajnie rosną, jak szybciutko. Kordylinki. Tam z tyłu poprzednie. Tu kolejne. Następne na grzejniku. Ale to nie o tym temat. Zobaczcie pogodynkę. Minus jedenaście było u mnie dzisiaj. W basenie jest plus jedenaście. Plus pięć i pół jest w Wagnerze. Plus trzy przecinek dziewięć jest w dużym. Ale to już jest pewnie na, wystyga-, na tendencji spadkowej, więc maksymalnie chyba jest cztery. Zobaczymy, jaka była minimalna. Minus czternaście dzisiaj rzekomo u mnie było. Nie wiem, bo spałem. Sprawdzimy, ile było najniżej. Najniżej było tyle. <laughs> No, no to dajcie spokój. Minus jeden było tutaj. A tak to cały czas na plusie. <clears throat> Słuchajcie, wcale nie musicie tak wysoko temperatur ustawiać w swoich palmach. Szczerze mówiąc, to do plus jeden, do plus dwa i do minus siedmiu. Ja po prostu grzeję, bo Wagner jest świeżo wkopany. A druga strona medalu jest taka, że mam tą fotowoltaikę i mam taką nadprodukcję dużą, że po prostu po roku czasu mi by, by mi to przepadło. A tak to przynajmniej sobie to wykorzystuję i w super warunkach są, w pięciu stopniach elegancko, z plusa w ogóle nie schodzi. I tam wcale się portfelem i prądem nie przejmuję. Jeżeli w moim przypadku, w waszym przypadku bym sobie tak zrobił, nie wiem, minus dwa, a ten plus dwa do minus siedmiu. Jeżeli chodzi o trachy wszelakiej maści. Jeżeli chodzi o małe trachy, no to do minus tam pięciu, do plus, do plus trzech. O, tak bym ustawił. Ale tak jak mówię, ja mam strasznie dużą nadprodukcję prądu, no i muszę ją zużyć. A że jest jak jest i mam na co, no to korzystam, prawda? Też byście tak zrobili. Zaraz idziemy na dwór zobaczyć, bo tak nawaliło śniegu, że masakra. Pokażę wam też, jaki duży kopiec usypałem ze śniegu, żeby figę zakryć. <laughs> Ja jak berety. Dobra, widzimy się zaraz.
Ale dowaliło śniegu. Zobaczcie. Ja to codziennie biorę i raz odsypuję, a tu jest dwadzieścia centymetrów śniegu. Eee, jest tak wysoko temperatura ustawiona w budzie, że ta woda u góry się topi i spływa, a na zewnątrz zamarza. Sopel jest niesamowity. I tak praktycznie jest z każdej strony. Zobaczcie tutaj. No, ale fajnie, powiem wam. Duży tak samo się topi. Plus pięć w budach non-top. To... I co? Włóknina. trzysta, trzysta. I co? Trzyma się ciepełko? Trzyma się. Wcale nie spada jakoś tam drastycznie. Później pójdziemy na licznik, zobaczymy, jak temperatura się długo tam utrzymuje. Uwierzcie mi, że bardzo długo. Nie potrzeba, żeby to cały czas farelka chodziła. Jest cisza. Ja nie słyszę, żeby w ogóle żadna pracowała. Zresztą też byście to słyszeli, bo naprawdę jest huk z tego. Ale cisza jest. Jeżeli chodzi o mały trach i karłatkę, no to przyznam, że się trochę przeraziłem tych prognoz, bo prawie do dwudziestki dochodziło, więc tu jest tylko, tu była tylko sto pięćdziesiątka włóknina, a tam jeszcze gorzej, bo dwie warstwy pięćdziesiątki, więc setka. Więc postanowiłem Postanowiłem, że tam folią bąbelkową opitolę to. Przyłożyłem deskę taką dużą kwadratową, na nią położyłem cegły, żeby pozwijać tą folię. Teraz dowaliło śniegu, to jest kolejna izolacja i tam są trzy wkłady. Trzy wkłady, czyli jak robiłem przy minus ośmiu test i było plus trzy, przy zwykłej włókninie przypominam, to teraz z tym śniegiem, z bąbelkową są w środku trzy, to tam pewnie jest Eldorado. Ale akurat w tym, jak i w tym nie mam żadnego czujnika temperatury, więc dokładnie wam nie powiem. Co mogę wam natomiast powiedzieć? W basenie jest plus dziesięć. Rewelacja, no nie? Niesamowite. Patrzcie, jak folia bąbelkowa izoluje, bo gdyby to była tylko ta pierwsza folia i nic więcej, to to by się topiło wszystko. Ale to się nie topi wcale, więc folia bąbelkowa nas niesamowicie izoluje, powiem wam szczerze, że to jest fajna sprawa, jeżeli chodzi o takie rzeczy. E, tutaj do tej sto, sto pięćdziesiątki owinąłem też folią bąbelkową, pęcherzykową, tylko taką mniejszą, yy, i rzuciłem koc jakiś z garażu, miałem stary. Narzuciłem na to koc, przysypałem specjalnie łopatą z każdej strony śniegiem, bo śnieg to jest super izolator i tam też są trzy wkłady. Nie sądzę, żeby się coś tam miało podziać. No, natomiast w tych dużych budach jest po, po plus pięć. To to jest niesamowite, bo jak będzie na, na przykład w nocy minus czternaście, tam jest plus pięć, to różnica prawie dziewiętnastu stopni. I co? I farelka nie da rady na pierwszym biegu? Da radę, tam jest... Mierzyłem to tym yy, miernikiem, tam było chyba siedemset czy osiemset watów. I włącza się to kilka razy w ciągu dnia i nic więcej. Wielka figa. Patrzcie, jaki kopiec zrobiłem wielgachny. Nie widać tego, bo to się wszystko zlewa. Nasypałem. Już, kurde, już nie miałem śniegu wczoraj, ale widzę, że jest świeża dostawa. I taką czapkę mógłbym usypać, żeby nie przemarzły mi te gałązki. I chyba tak zrobię jeszcze dzisiaj, że dosypię po prostu tego śniegu na większą czopę. Eee, Juki. Juki się trzymają, są twarde sztuki. Fajne też są te bulwy, zobaczcie. Granat, oliwka, magnolia. No nie petarda. I uwierzcie mi, że one są ekstremalnie, na ekstremalne temperatury przygotowane. Przykryte tylko śniegiem i nic więcej. Najlepszy izolator. Nie trzeba nic cudować. Juki podobno do minus dwudziestu paru, więc na razie testujemy. Zobaczymy, czy przeżyją. Póki co mają się świetnie, są zieloniutkie, żadnych oznak, żeby się cokolwiek działo. Ale wiadomo, takie oznaki zawsze wychodzą kilka dni po mrozach. Więc zobaczymy. Kaki. Kaki jest do minus trzydziestu prawie. Ale ta gałązka nie zdążyła mi dobrze zdre... ten, jak to się nazywa? Zdrewnieć? Zdrzewieć? Zdrewnieć chyba. No, wiecie, o co chodzi. Urosła taka świeżynka i ja pierniczę. Zobaczcie, jakie poświęcenie. Pło kurde.
Owinąłem jej, ten, też ją zasypałem śniegiem i owinąłem ją włókniną i widzę, że też śnieg przysypał i super. I to będzie za, super zabezpieczenie. Małego tracha wiadrem nakryłem, doniczkami, doniczkami napchałem tam jakichś wkładów, wiadrem nakryłem, czy tam garnkiem, nie pamiętam, albo doniczką. I jeszcze zasypałem śniegiem. Też jest mega zabezpieczony. E, tu z ziemi paulownia wystaje. Tak jak mówiliście, na wiosnę muszę ją chlasnąć, prawda? I ona wtedy będzie grubsza rosła. To jest chińska, japońska gruszka, nie pamiętam, jakoś tak. No i juka Gloriosa. Eee, nie wiem, czy skończyłem o tym mówić, czy nie. No, z takiego kikutka malutkiego wyrosło mi takie coś, ale to nie, nie zdążyło chyba tak spatykować się za bardzo. Mówię o słonie, to pomimo, że do minus trzydziestu, bo by gdzieś mi przemarzło i by rosło od nowa. A ja nie chcę, ja chcę owoce w końcu zbierać. Kaki w Polsce, no powiedzcie mi, czy nie fajny temat? Fajny, no nie? Tylko że tak jak mówię, to jest odmiana Rosjanka. To nie jest te takie marketowe, bo te marketowe to chyba do minus czternastu wytrzymują. Do minus czternastu, co ja gadam? Tak, do minus dziesięciu czy jakoś tak. To do minus dwudziestu dziewięciu. Fakt, że te owoce są po prostu mniejsze, nie są takie jak te w sklepie. Ale z tym nie trzeba nic robić. Ani ogrzewać, ani okrywać. Ja okryłem, bo to świeża gałązka. Jak już będzie drzewo, to nic nie będę robił. Ale powiem wam, że nienawidzę zimy, ale jest przepięknie. Bambus rośnie, nic mu nie dolega. Przysypałem też go tam śniegiem, żeby te młode pędy nie poprzemarzały. Tu widzę, że jest cacy, więc tu nie ma co kombinować. Włoskiego też przysypałem, bo ja nie wiem w ogóle, co to za gatunek, żeby mi nie padł. Tak jak mówiłem, ja go przytargałem z Włoch. Śmieszna historia. Och, ale czego się nie robi. No. O, słyszycie? Włączyła się farelka. A tutaj jeszcze nic. Nie wiem, czy to słychać tu u was. Może, może z tej strony. No, tak jak mówię. Rewelacja. Ja mam prądu pod dostatkiem, więc jak ktoś chce bardziej oszczędzać, to niech sobie ustawi minus siedem do plus dwa. W przypadku takich dużych palm jak te to nawet minus osiem, nie ma problemu. I do plus dwa. Spadnie minus osiem, włączy się farelka. I do plus dwa. I tak rotacyjnie to się włączy może w nocy chyba ze dwa razy. Nie więcej. Natomiast u mnie jak to u mnie. Co ja z tym prądem robić? To niech się palmy grzeją i basen. No. Słoneczko mi wychodzi. Będą fajne ujęcia. Ta, słoneczko.
O, atomowe czarne chmury. Więc bestia nie straszna. Minus czternaście mówili. Nie wiem, na chwilę obecną jest minus dziesięć. Powiem wam, że mi łapsko już odpada. O, Yuki, Yuki całe zakryło, więc wszystko jest bezpieczne. Rododendron też tam widzę jest zakryty. Tam mam mieczyki niewykopane. Są pod taką warstwą śniegu, że pokażę wam, że mieczyki w... mieczyków nie trzeba wykopywać. Wystarczy, że jest śnieg albo są osłonięte w, w gruncie i, i nie ma najmniejszego problemu. I wyrosną. W zeszłym roku też nie wykopywałem i też wyrosły. Tu lilie, ale lilie to chyba nigdy nie miały problemu. Czy lilie trzeba było wykopywać? Bo ja już nie wiem. Ale chyba nie. Ja się na kwiatkach nie znam. Oglądam wasze kanały i po prostu kopiuję was. Podoba mi się coś, to to robię. Pyk, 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 bo fajnie wygląda, ale żebym się na tym jakoś tam specjalnie znał. Generalnie ja się na niczym nie znam. Nie jestem jakimś botanikiem. Po prostu mam palmy od dwa tysiące czternastego roku. Robię coś z nimi, robię. Wychodzi mi to całkiem dobrze. I dlatego się dzielę doświadczeniem, ale jakichś tam konkretów ode mnie się nie dowiecie. Rodzin, gatunków, pochodzenia, skąd to tam się zawzięło, dlaczego tak, a nie, a nie inaczej. To polecam inne kanały, u mnie się tego nie dowiecie. U mnie to jest tylko Polska i co zrobić, żeby, żeby to mieć. <laughs> Jak widzicie, ja robię bardzo dużo, żeby to mieć, bo uwielbiam to. I wyobraźcie sobie, że kiedyś ten trach będzie tak samo wielki jak tamten. Będę miał raz, dwie, trzy budy i to zero przerażenia w moich oczach. Wcale się nie martwię tym. Dlaczego? Bo przy tym patencie, przy tym patencie, jak będzie palma rosła, dołożę, dołożę jedną kondygnację wyżej, żonka doszyje materiał i nie ma problemu. A przy tym patencie, jak widzicie, ten jest wielki i jest tylko farelka na pierwszym biegu, a mimo wszystko jest przy minus czternastu było plus pięć. No to pff, sorry, ale bezobsługowe, nie ma jakichś tam strasznych. Nie muszę robić lizaków ani nic. Słuchajcie, przyjdzie ta odwilż, odsuwam zamek, ściągam to, demontuję rusztowanie, chowam do garażu. Nagram filmik, a już powiem wam nawet kiedy. Dzisiaj jest, pojutrze. Pojutrze już to wszystko demontuję. Bo ma być plus dwa, plus trzy, w nocy po minus jeden. I tak długo, długo, więc pff, zimy już nie będzie. Dobra, lecę do domu, bo mi ręka odpada. A was chyba przynudzam tym gadaniem, bo wy lepiej, lepiej wiecie niż ja, więc, więc do zobaczyska. Póki co nic się nie dzieje. Minus dziewiętnaście ma być. Ile się okaże, to się dowiemy w następnym odcinku.